Witajcie moi drodzy, z tej strony wróżka Kalina. Przychodzę dzisiaj do Was z nową wizją na październik 2022. Trochę wybiegniemy w przyszłość, zobaczymy, jakie wydarzenia nas czekają. Serdecznie zapraszam na czytania indywidualne, horoskopy, oczyszczania czakr, aury, odcinanie karm rodowych, pokoleniowych, jak i również zachęcam do zakupu talizmanu ochronnego od złych energii tego świata. W linkach poniżej lub na moim Facebooku macie informacje w tej sprawie. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, bądźcie ze mną na bieżąco. Działamy. Oczyszczamy pomieszczenie, wchodzimy w przyszłość. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z Archaniołem tego wszechświata. Niech mi podpowie, co czeka Polskę, świat w październiku 2022. I tutaj energia, moi drodzy, mówi mi od razu, jak wchodzę w październik, kłopoty pod ziemią. Ja bym łączyła to z wydobywaniem kruszców. Dobrze, idźmy dalej. Zobaczymy, co jeszcze nam karty powiedzą, z czym to się będzie łączyć. Na razie rozkład archanielski. Październik 2022, Polska. Październik 2022, Polska. Świat. Dobrze, i co my tu mamy? Między światem a Polską. Relacje towarzyskie, które się nawiązują lub przyłączenie się do istniejących.
Zawieraj zdrowe i zapewniające wsparcie nowe przyjaźnie i połączenia. Angażuj się w grupach ludzi myślących podobnie do ciebie. Czyli tak, Polska w październiku, no jesień, wejdzie w coś, w jakąś relację z innym krajem, która pociągnie konsekwencje za sobą. Przyjmuje kontrolę nad swoją boską mocą. Zastąp oparte na współuzależnieniu, uszczęśliwianie ludzi asertywnością i poczuciem siły. I tutaj wygląda to w ten sposób, że świat będzie kazał Polsce nawiązać jakąś relację, współuzależnienie, a oni będą mieli nad tym wszystkim kontrolę. Wydawało będzie się, że też uszczęśliwiają tą pomocą, zaangażowaniem inny kraj, ale oni tak jakby są obserwatorami, się trochę wycofują, bo oni tutaj chcą zebrać jak dla siebie najwięcej. No widzicie, co się dzieje. Teraz karty. Październik Polska 2022. Październik Polska 2022. No i od razu wychodzi tutaj współpraca, czyli nawiązanie jakiejś umowy, wsparcie innego kraju. To chodzi o Ukrainę. A dalej widzę w kartach coraz to lepiej. Ojejku. No to fest nam tu stworzą. Wam powiem.
No dobrze, to przechodzimy do wizji z kart. Czyli tak, zacznijmy od początku, co ja tutaj widzę. Po pierwsze jest, tak jak mówiłam, podpisanie umowy lub czegoś, co jakby obciąży Polskę, uzależni. I przez to właśnie wywoła się w najbliższym czasie wielkie zatrzęsienie na świecie. Inne kraje niby będą też angażować się w tą pomoc, ale będą wycofane. Nie na tyle, co Polska. I tutaj jest blokada świata z tego powodu, czyli ściągnięcie poprzez tą sytuację kłopotów na cały świat. Widzę w kartach zbrojenie się i wzmożoną produkcję broni, jej sprzedaż. Mało tego, ukazuje się w kartach rozbłysk, który ściągnie tak jakby straty na ludzi, kłopoty. Ta umowa będzie jakimś zapalnikiem do tego wydarzenia, do tego rozbłysku. Nie wiem, gdzie to, moi drodzy, będzie, ale to jest coś niedobrego. Rozpęta się naprawdę burza, a tutaj tak jakby inne kraje będą tylko rozjuszały sytuację.
Też tutaj mają miejsce takie momenty na jesień, jak problemy w domostwach związane z ciepłem, z ogrzewaniem. Już widzimy, że jeżeli ktoś kupował węgiel czy drewno, powoli są kosmiczne ceny. Tak samo jest ciężko dostać. I powiem Wam tak, widać na jesień naprawdę kłopoty z tym związane, ogólnoświatowe, i ja bym radziła Wam zakupić teraz, póki jeszcze jest taka pośrednia cena, żeby nie mieć zimna na jesień czy zimę. Ale mówię, od Was to też i zależy. W zależności czym palicie. Ale później tak jakby było jeszcze gorzej w tej sytuacji. Czym bardziej idziemy w jesień. Też są ludzkie kłopoty mi ukazane w oczach, czyli tak jakby ludzi nie było stać na wiele rzeczy, a tym bardziej na to ciepło w domu. Przykra sprawa, bo naprawdę mamy tyle pod ziemią złóż tego węgla, tych lasów, że nie powinno tak być. Pomimo tego, co się dzieje na świecie. Dobrze, przejdźmy do mapki, może nam się bardziej coś tutaj ukaże. Ja troszkę tutaj poprzestawiam. Polska, październik 2022. Energio, pokaż mi, co będzie nas czekać. Bardzo mocno tutaj kręci się wahadło. Podkarpacie, no nie, mówi mi coś Rzeszów, jakaś generalnie okupacja słowo. A dlaczego okupacja? Tu tych terenów. Dziwne. No dobra, Warszawa.
I miałam teraz takie odczucie, że Warszawa i ziemia tam jakby drży, coś się trzęsie. Mówi mi też słowo przy Warszawie Bałkany. Nie wiem, jaki to ma związek. Warszawa, Bałkany, moi drodzy. Kaliningrad na coś się szykuje. Też przed sobą widzę takie jakby cysterny z paliwem, które nie wiem dlaczego idą gdzieś z tej strony i do Polski, z Polski. Październik, Zatoka Pucka. Tam coś będzie się działo. Albo będzie istotna po prostu Zatoka Pucka na jesień. Dalej mocna energia nad kopalniami, górnictwem. Będą bunty górników, też jakieś tam liczne strajki ludzi na jesień i kłopoty z wydobyciem tego węgla. Tak jakby ktoś specjalnie zablokował wydobycie. I ludzie nie będą się z tym zgadzać. Wzmożone patrole na granicach Polski na jesień. Tak jakby obrona tych granic. Ale najśmieszniejsze, wiecie co, że teraz mi się pokazała polska granica i mało tego jeszcze granice innych narodów. Nie tylko my będziemy się obawiali zagrożenia, ale też inne tutaj kraje. Mało tego, to tak wygląda na jesień i jakby poprzez tą umowę, w którą wejdą Polacy, prawdopodobnie z Ukrainą, będzie jakiś zapalnik w tym wszystkim. Miałam też w swojej wizji na początku, dzisiaj rozbłysk, tylko nie wiem w jakim miejscu. Czyli to wszystko doprowadzi do jakiegoś konfliktu Który jakby wywoła rozbłysk, zapieklenie się pewnego narodu i uruchomienie tego, co ma nastąpić. No niedobra ta wizja. Myślałam naprawdę, że to się uspokoi, a to nie idzie w stronę w ogóle uspokojenia. Na Ukrainie to się zaczyna nakręcać też na jesień, na tych obszarach. I też energia mi mówi, Ukraina idzie w stronę granic. Co to oznacza? Czy to podpowiada mi energia z tą moją wizją na początku, pamiętacie, przed jeszcze tym konfliktem mówiłam, jak to w przyszłości będzie wyglądać, tak? Że Ukraina będzie podzielona. Jeżeli nie oglądaliście tej wizji, to sobie tam zobaczcie na moim kanale na YouTube, wizja dotycząca Ukrainy. No i zobaczcie, Ukraina idzie w stronę granic i albo będzie jakiś tutaj podział lub coś innego. Nie wiem, pamiętajcie te słowa. Ukraina idzie w stronę granic i to jest związane z jesienią. Jeszcze tutaj chciałam złożyć mapkę, sprawdzić energię. Moi kochani, Kaliningradu, Litwy, Łotwy i Estonii. Co może się zadziać ewentualnie. Idziemy w tą energię. Mówiłam, Kaliningrad na coś się szykuje. Litwa. Bardzo mocna, silna energia tutaj. W tym obszarze. Łotwa. Obrona granic na tym pasie.
Białoruś. Dalej energia jest tych ludzi na tej Białorusi, którzy idą albo na Litwę, albo na Łotwę. Na pewno bardzo są wzmożone te patrole na terenie Polski, Litwy, Łotwy. Idźmy dalej. Estonia, zobaczymy. Estonia. A w Estonii mi się pokazał fantastyczny szlak handlowy między Estonią a Rosją z Sankt Petersburgiem. I oni tutaj nie zamierzają mieć jakichkolwiek konfliktów, problemów, po prostu z czegoś czerpią zyski i nie będą sobie psuć niczego. I tak mi się tutaj pokazuje z tymi różnymi narodami. No niepokojąco to wygląda. Zobaczmy jeszcze rozkład z run. Polska, październik 2022. Polska, październik 2022. Już sama czarna karta, nie chcę powiedzieć. Polska, październik 2022. Świat, październik 2022. I już tutaj mówię Wam znaczenie tych run. Polska. Zmiana pozytywna albo i nie, która dokona się niezależnie od podejmowanych działań. Siły znajdujące się poza kontrolą, dążenie do równowagi pozwoli zachować zdrowie i zadowolenie z osiągnięć, trwać w harmonii ze światem. Czyli Polska będzie jakby tkwiła w harmonii ze światem. Niestety to odbije się negatywnie na naszym kraju, pociągnie za sobą wiele konsekwencji. Nie widzę tutaj nic pozytywnego, tak Wam powiem. Natomiast świat, kryzys, brak pomyślności, przymus wewnętrzny, jaki czasami trzeba sobie narzucić, ale też ograniczenia, które spotykają nas za sprawą innych ludzi. Wyzwolenie może dokonać się jedynie w przypadku wzmocnienia sił wewnętrznych, czyli widzicie, ta runa oznacza, że wywoła się na jesień jakiś już nie konflikt na Ukrainie, ale konflikt tak jakby światowy, gdzie już będą mieszane naprawdę inne kraje, w tym najbardziej uwikłana Polska.
która poprzez pomoc wplącze się w coś niedobrego, co się negatywnie odbije na naszym kraju, na przyszłość i tak naprawdę będzie jakiś mega tak jakby wywołany zapłon na świecie do jakichś niedobrych działań. I to zacznie się uruchamiać właśnie na jesień. Widzicie, ograniczenia nawet będą na świecie. I to nie będą proste ograniczenia dla ludzi, bo naprawdę będzie tu dużo samozaparcia, bo straty będą no, ogromne. I tak to odczuwam z mojej wizji. Światowe ograniczenia, kryzysy, kłopoty, wzmocnienia militarne. Nic dobrego, jednym słowem po prostu. Moi drodzy, chciałam Wam pomimo wszystko przesłać dużo pozytywnej energii. Bierzcie to do siebie na spokojnie, ponieważ to są wróżby, wizje, energia, moje odczucia. Zobaczymy, co świat rzeczywisty nam przyniesie. Oby do tego nie doszło. Ale widzicie sami, co się dzieje na świecie w tym momencie. Nie wróży to nic dobrego, ale mam nadzieję, że los nas uchroni. Tak jak mówię, przygotujcie się na tą zimę, żebyście mieli ciepło w domach, czymkolwiek tam palicie, bo będą problemy na jesień, będą blokady, ograniczenia. To jest związane z ciepłem i z energią, też mi się z prądem coś kojarzy. Przede wszystkim to.
To jest takie najbardziej na razie istotne. Wiem, że są wakacje, o tym nie myślicie, ale no niestety trzeba pomyśleć, bo później będzie za późno. Bądźcie mocni, silni, jakoś pokonamy wszystko. Pozdrawiam Was jeszcze raz. Ściskam cieplutko. Do usłyszenia.